Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
To jeszcze nie koniec, to dopiero początek. A dzisiaj nie jest środa, tylko jest wtorek, <laughs> ale jesteśmy dziś w MBL-u zobaczyć, jak Mario składa. Mario, pokaż się, jesteś tam. Zobacz.
Jeszcze żyje.
Mario jest i składa i ten materiał ze składania tego samochodu będziecie mogli zobaczyć jutro o 18:30, ale będąc tu na miejscu stwierdziłem, że fajnie byłoby pokazać jeden z najciekawszych samochodów tak naprawdę, jaki powstał w historii Mercedesa, bo tak wpadłem do MBL-u, rozejrzałem się i zobaczyłem tak. Zobaczcie, stoi pierwsza G-klasa, jeszcze w wersji wojskowej, stoi druga G-klasa, a ja mam kluczyki do trzeciej. No to co, może coś o G-klasach? <laughs> No G-klasa jest, słuchajcie, samochodem, który jest jednym z najbardziej fascynujących samochodów świata, bez wątpienia dla mnie. Samochodem, o którym marzyłem przez mnóstwo lat. Natomiast jak kupiłem swoją G-klasę, którą chyba szukałem 4 lata czy 5 lat, to jeździłem nią przez tydzień i musiałem ją sprzedać niestety. I pojechała moja na Syberię z Mateuszem Damięckim. Mateusz Damięcki ją ode mnie odkupił i pojechała na Syberię. A była to oczywiście G-klasa tej generacji, tyle że w wersji w cywilu. Łukasz, nie uciekaj, bo nie wiesz, co ze sobą zrobić. <laughs>
Robert zachodzi mnie od tyłu.
Słuchajcie, samochód, który G-klasa stała się fenomenem, bo ona była chyba takim pierwszym europejskim wozem, nie? Z tych początku lat 70.
Tak, tak.
Tak cywilizowanym. Oczywiście poza Land Roverem, ale to jest inna para kaloszy.
No i Wrangler. To jest taka święta trójca, która się nie zmienia i która jest bezsensownymi samochodami, ale ikonicznymi i modnie jest je mieć.
A z drugiej strony zobacz, miałeś już od 70 roku Range Rovera.
No tak, no to tu było zawsze z Defender, Range Rover prędzej może nawet, chociaż trochę później dołączył niż G-klasa na rynek.
Wtedy, zobacz, to jest 70 rok, Mercedes nie produkuje wtedy żadnych tego typu samochodów. Oni kombinują, 71, 72 kombinują.
No tak, racja. No to faktycznie, to prędzej nawet niż Defender to Range Rovera bym widział właśnie.
Seria trzecia raczej, nie? Bo to była seria druga, seria trzecia.
No tak, tak.
I to jest jego odpowiednik, czyli to jest troszkę tak, że Niemcy wydaje się, że troszkę zapatrują się chociażby na właśnie Land Rovera. Ale tu powstają jednocześnie dwie wersje. Dwie wersje, czyli jedna wersja wojskowa, czyli taki odpowiednik, nazwijmy to trzeciej serii, i wersja cywilna. Od czego by tu zacząć? No od chyba tego, najprostszego. On to się Wolf nazywało, tak? Wolf?
Tak, jakoś przez umlautem coś. No w każdym razie auto tak kosmicznie banalne w budowie, że stąd możemy otworzyć, czy nie?
Jest, otwarta. Słuchajcie, uwielbiam ten wóz z prostego powodu. 240, silnik z rodem z Mercedesa Beczki. Wszyscy ci, którzy jeździli Mercedesem Beczką, to najbardziej marzyli o 240, która była najbardziej ekonomiczna, jednocześnie zapewniając całkiem sensowne osiągi. Samochód, który jest oparty oczywiście na ramie, jest dosyć wysoko zawieszony. Na czym polega fenomen G-klasy? Na czym polegał od zawsze fenomen G-klasy? Na tym, że można było zblokować przednią oś, można było zblokować oś z tyłu, czyli miał pełną blokadę i szedł równo na czterech kołach. No i fenomenem było to, że był Mercedesem, czyli w przeciwieństwie do różnych innych samochodów terenowych, ten po prostu działał, zawsze funkcjonował. Pod koniec lat 70., 79 roku powstawały pierwsze te Mercedesy, które były przeznaczone dla wojska. Ta kierownica, która jest po prostu dzisiaj jest bajeczna, to wielka niczym w ciężarówce. To jest chyba w ogóle było z ciężarówki przełączniki z tego, co kojarzę i z tego, co pamiętam. Potem powstawały wersje cywilne. Ja miałem wersję swoją cywilną, taką 230 benzynową, długą. Przepiękny, przepiękny egzemplarz. Ale te pierwsze generacje, one nie są dobre do jazdy.
Oj nie, to są fatalne samochody.
Ale ja miałem tą 230, wiesz, tą czterocylindrówkę, ona miała 130 koni, była w manualu, wszystko się w niej zgadzało. Była w ogóle w przepięknym stanie. Potem to był samochód, który kupił ode mnie Mateusz Damięcki, pojechał nią na Syberię. Potem był sprzedawany na jednej aukcji charytatywnej, na drugiej aukcji charytatywnej. Jakby, wiesz, przechodził z rąk do rąk, zrobił mnóstwo dobrego. Nie wiem, gdzie się teraz ta G-klasa znajduje. Fakt, potem została delikatnie poprzerabiana. Ale jeżeli myślisz o G-klasie w tamtym kontekście, takiej na przykład dzisiaj tej wersji G-klasy, to pierwsza seria, słuchajcie, się absolutnie do tego nie nadaje. Znaczy, nie sprawiała przyjemności z jazdy, bo to było bardziej żuk.
Nie. Tak. Auto w zasadzie no, wielozadaniowe, ale gdzie transport <laughs> osobowy jest na którymś tam miejscu. A miał być to samochód przede wszystkim pancerny. No i był. No i w zasadzie ta ikoniczność jego też się właśnie brała z tych założeń i po dziś dzień przecież trzaskanie drzwiami w Gelendzie, ten dźwięk się nic nie zmienił. I ludzie widocznie tego chcą.
Ta klamka, to wszystko. Nie, no to się...
Zawiasy na zewnątrz widoczne, no to są takie niuanse, które no dzisiaj wydając przecież G63 nowe, to są jakieś absurdalne pieniądze, a mówimy tylko o 6.3, bo przecież dzisiaj jak się kupuje nową G-klasę, to musi być G63.
A to jest w ogóle swoją drogą ciekawe, bo wszyscy, którzy kupują, to kupują G63, a nie na przykład G500.
I podobno u nas około 70% sprzedaży to jest G63, gdzie jest 500, gdzie są diesle, całkiem udane, bo przecież 400 to jest fajny, mocny diesel, palący sporo mniej.
Nowej G6. Z potężnym momentem obrotowym.
Tak. A mimo wszystko, no i przede wszystkim ta nowa Gelenda da się nią jeździć. Mówimy o jeszcze nowszej niż ta.
Tak, no dobra, ale teraz tak, bo to jest, słuchajcie, to jest pierwsza. Mówimy o tym w kontekście Gelendy, żebyście wiedzieli, że to jest jedna z najlepiej i najbardziej inwestycyjnych samochodów, znaczy nie tyle inwestycyjnych, co samochodów, który najmniej stracił na wartości.
Tak.
Kiedyś, dawno, dawno temu, robiąc raport tvn Turbo, słuchajcie, to było z 15 lat temu, czytałem taki artykuł w niemieckiej prasie, że Mercedes G-klasa to samochód, który najmniej traci na wartości ze wszystkich samochodów, które są produkowane. Minęło kolejne 15 lat i nadal tak jest.
Nadal tak jest, tak.
To jest w ogóle coś absolutnie...
Dokładnie.
Zobacz, w podobnej cenie kupowałeś ML-a na przykład.
Niezależnie od... No tak.
No, to była dosyć podobna cena. Te ML dzisiaj kosztują 10 tysięcy złotych, z takiego rocznika na przykład jak ten, czyli z 2001, 2002, a te nadal kosztują 200 tysięcy czy 300 tysięcy złotych.
Tak. 2002. 1, 2. Tak.
To jest w ogóle...
No to przepaść, przepaść totalna.
Nie byłoby bez telefonu odcinka. Druga generacja G-klasy już była taką generacją, to jest druga po faceliftingu, tak?
To jest w ogóle moja ulubiona generacja, bo ona łączy klasykę z tego starego Mercedesa, jak właśnie 124, z w miarę nowoczesnym już samochodem, z tym nowszym komandem. No i w ogóle wielofunkcyjną kierownicą, jakimiś tempomatami, ogrzewaniem foteli. No da się tu żyć jako tako. Później już takie były coraz, coraz bardziej plastikowe, chociaż to jest nieustannie G-klasa to jest walka z tą siermiężnością i tandetą zarazem. I to się nic nie zmienia. No trzeba to lubić po prostu.
Tak, druga generacja. W463 to jest po fejsie. Masz chyba światło, albo nie, mam drzwi zapalone. Z G-klasami też, słuchajcie, jest tak, że nikt do końca nie wie, z których są lat, z prostego powodu, bo większość właścicieli je zawsze przerabia. Albo modernizuje, albo odmładza. Ale to tak jest z samochodami kultowymi.
No tak jest.
Tu macie te magiczne przełączniki, o których wam mówiłem, czyli przełączanie i blokada przodu, tyłu i centralnego mechanizmu różnicowego. To wcale nie jest łatwe auto do jazdy, chociaż ta wersja wydaje się w ogóle najfajniejsza i najciekawsza, bo to jest 500, więc jest taka, no naprawdę, naprawdę mega fajna, ale ja mam kluczyki i te kluczyki, jak widzicie, są starszej generacji i trzeba wyjść na parking i poszukać tego wozu. Mercedes 2002, Mercedes-Benz, klasa G, benzyna.
5-litrówka. To jest 5-litrówka, nie 5, bo było 5,5 wtedy już, nie? 5,5 AMG wtedy w nim.
AMG tak.
Pięciodrzwiowy. Ty, no nie jest źle.
533 zł.
533 zł.
To tyle co pół baku.
No to tyle co zbiornik paliwa. Mało tego, pamiętajcie, że korzystając z linku dostaniecie 150 zł zwrotu, czyli to będzie znacznie mniej, więc to naprawdę jest pewnie zbiornik paliwa, więc wow. No i jest piękne cudo.
Pogoda brytyjska.
Fura niemiecka. Ej, ona jest na szmacie w środku.
Tak.
300 GE, czyli jest w benzynie. Ty, ale fajna jest na tej tapicerce.
Tak. Super. Po latach się bardziej docenia niż skórę.
Tak. Teraz tak, poczekaj, bo to jest napędówka. Okej, czyli jest Gelände, czyli G, teren. I S to jest Straße chyba, tak będzie? Czekaj, na luzie to powinien być. Dobra, to jest SK. Wsteczny. Siedzisz jak na takim koźle. Długo stała.
<laughs> Trochę stała. <laughs>
Ta kierownica z Mercedesa 124. Wiesz, co jest fajne w G-klasie?
Że możemy zjechać tędy.
Że robisz to w ten sposób. I który to jest rok?
91. 300 GE.
Czyli to jest 6 cylindrów w benzynie.
Tak.
Powiem ci, że te faceliftingi dobrze jej robiły, bo o ile ja pamiętam tą wersję, jak jeździłem, tą srebrną, tak jak pokazywałeś tą srebrną, tą 2001, to już jest zupełnie inny samochód.
Tak.
Mimo że to jest niby ta sama generacja auta, ale to są zupełnie inne auta. Bo ten nadal jedzie jak żuk.
No tak, jak auto robocze.
Daleko mu od tego, czym jest dzisiejsza Gelenda, czyli bulwarówka typowa.
To prawda. Masz tak, masz wyłączenie ABS-u, masz blokady. To jest w ogóle całkiem spoko samochód, bo on ma przejechane 185 tysięcy kilometrów, widzę.
Tak.
Nie da się usiąść niżej. Tu czy da się? Da się jakoś. Czekaj.
<laughs> Jak na kołysce.
<laughs> Ale to jakoś nie mogę się odnaleźć w nim.
Samochód spędził sporo życia na Teneryfie. Parę lat temu przyjechał do Polski. I jest niezły.
Nie, no fajna jest. Znaczy, jest fajna, jest dziwaczna. Ciekaw jestem, czy jak to jedzie na trasie, czy jedzie szybciej.
No myślę, że będzie ciężko.
<laughs> Na trasie?
<laughs>
To jest pełen gazu.
Pierdzie.
No nie jest szybka.
No nie.
Ale pewnie za to dużo pali. <laughs>
<laughs> Coś za coś.
Słuchajcie, no jedzie, bo nie należy do bardzo dynamicznych samochodów. Jechać jedzie. Natomiast jak naciśniesz gazu, to on strasznie nie lubi przyspieszać. On nie, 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 nie. Oczywiście będzie przyspieszał, ale nie lubi. Jakby widać, że nie lubi. Chociaż to była pierwsza generacja tak naprawdę G-klasy, która stała się tym, czym jest dzisiaj, czyli była takim symbolem fajnego samochodu terenowego w bardzo luksusowym wydaniu. Ale zwróćcie uwagę na to, że jest to 91 rok, czyli rok między innymi Mercedesa 140, czyli też pierwszy wypust tej G-klasy po faceliftingu. I tu zobaczcie, tu nie ma takich hopsztosów, jak były w 140. Tu nie ma tak obszytych skórą tych rzeczy, tu nie ma takiego wygłuszenia. Nie, jakby to w tym samochodzie w ogóle nie występuje, nie?
Nie, nie, zupełnie. To bardziej jest liga 124, nawet bym powiedział bardziej 100.
Okrojonego 124.
Tak, tak. Albo dobrze wyposażonego 123.
Tak, to trochę tak wygląda na tym. Jak tył? Ale trzeba przyznać, że w ogóle jest mega klimatyczny.
To jest, jest. Ma coś w sobie. No, zimowe dni, kiedy ci się nie spieszy i masz zaplanowany cały dzień.
Mercedes w drugiej połowie lat 2000 chciał zmienić już kompletnie i przemodernizować G-klasę. Wypuścił nową G-klasę, którą znacie, która faktycznie jest dużo przyjemniejszym samochodem do jazdy. Czy ma ten sam charakter? Na pewno nie ma tego samego charakteru. Czy to dobrze, czy źle? Uważam, że dobrze, że nie ma tego samego charakteru, bo wtedy produkowali cały czas, mimo tego, że była to najdroższy Mercedes, bo 63, tak? 65. Był najdroższym Mercedesem, jaki tylko był w katalogu.
G65, tak.
I 63 tak samo. To ona wcale też super nie jeździła w porównaniu do G-klasy, która jest nowa po faceliftingu, ale z drugiej strony, czy o to w tym samochodzie chodzi?
No właśnie.
Chyba właśnie nie.
Właśnie nie.
No, wszyscy kochamy G-klasę za to, jaka jest.
Tak, a im więcej tych głupot z nią związanych, bo tak, G65, no dobra, mało nam wszystkiego naraz, władujmy tam jeszcze V12. G63 kwadrat, square, ten, tak, Landaulet,
A bo była tak Pullman, czyli ta Landaulet, przepraszam.
sześciokołowy pick-up. No już po prostu na bazie kultu beznadziejności już zrobiono chyba wszystkie możliwe ruchy.
A ja najbardziej cenię sobie nie wersję AMG, tylko właśnie takie zwykłe wersje, bo ona tak naprawdę do tego została stworzona, a nie do wersji AMG.
No dokładnie.
Bo ona w tej wersji jest jeszcze jakoś użyteczna, jakby jakoś funkcjonalna.
Tak, tak.
Polski GOR używał na przykład G-klas, które w Borze były w ochronie.
Tak. Tej generacji zresztą.
Do wożenia pieniędzy też chyba NBP miało pancerne. Więc jakby było sporo tych samochodów tego typu, które były zachowane.
Tak, niebieskie.
Słuchajcie, szybki, spontaniczny dzisiaj materiał związany z G-klasą, bo chcieliśmy się, nie ukrywam, też chcieliśmy się przejechać tą 300. Więc to mega fajne samochody. Samochody, które jak dzisiaj teraz wejdziecie i popatrzycie na te aukcje internetowe i zobaczycie, są cholernie drogie. Cały czas utrzymują tą cenę, żebyście mieli świadomość. One nie są pod kątem rozumu, nie są absolutnie warte tych pieniędzy, jeżeli policzycie, bo za te pieniądze kupicie lepszy, cichszy, bardziej ekonomiczny, mniej palący, bardziej komfortowy samochód. Ale nie wszystko kupuje się... Patrz, na czarnych blaszkach Chrysler, ale fajny.
Tak, właśnie widziałem.
<laughs> Widziałeś?
Tak. I czarna tablica na przyczepie.
Tak. <laughs> Nie wszystko kupuje się sercem, nie wszystko kupuje się rozumem, czasami też sercem, dlatego tyle G-klas w cały czas jest poszukiwanych na świecie. I to jest w niej najpiękniejsze.